Zapraszam do cotygodniowego przeglądu gospodarczych informacji ze świata za ubiegły tydzień. Pierwszy temat to unijny plan zapewnienia dostaw surowców krytycznych i rola Chin. Niedawno uzgodniony przez Unię plan dywersyfikacji dostaw strategicznie kluczowych surowców wywołał spekulacje odnośnie roli Chin. Unijna ustawa o surowcach krytycznych CRMA Critical Raw Materials Act, przyjęta w zeszłym tygodniu przez Parlament Europejski i Radę, ma na celu dywersyfikację źródeł dostaw i nie jest skierowana przeciwko konkretnemu państwu, np. Chinom. Unia Europejska nadal będzie importować wiele materiałów z Chin. Unia nie chce polegać w 99% na pierwiastkach ziem rzadkich z Chin, w 70% na platynie z Afryki Południowej, czy też na 90% boru z Turcji. Ustawa CRMA wyznacza szereg ambitnych celów w zakresie zużycia surowców strategicznych w Unii do końca obecnej dekady. W szczególności nie więcej niż 65% rocznego zużycia takich materiałów w Unii powinno pochodzić z dowolnego kraju spoza Unii. Przywóz do Unii z Chin przekroczył próg 65% w przypadku pięciu materiałów: bizmutu, manganu, magnezu, kobaltu i strontu. Unia przekroczyła ten sam próg również w przypadku przywozu dwóch innych krajów. Chodzi o Turcję, gdzie ten próg został osiągnięty w przypadku boranów i skalenia oraz w przypadku Stanów Zjednoczonych i dotyczy to berylu. Przepływy handlowe tych surowców krytycznych są wysoce skoncentrowane. Unia nadal będzie polegać na imporcie, ale planuje dokonać masowej dywersyfikacji. Chiny dominują na rynku surowców krytycznych, szczególnie na etapie przetwarzania. Obecnie w Chinach rafinuje się przykładowo prawie 60% światowego litu. Jest to kluczowy pierwiastek wykorzystywany w produkcji baterii, np. do telefonów komórkowych czy pojazdów elektrycznych. Odpowiada także za ponad połowę całego przetworzonego na świecie manganu i kobaltu oraz 90% rafinowanych metali ziem rzadkich na świecie. Jest to kategoria, która obejmuje 17 pierwiastków, w przypadku których Unia Europejska jest w pełni zależna od importu.
Świat obecnie wkracza w nową erę nacjonalizmu i protekcjonizmu w zakresie zasobów. Ustawodawstwo dotyczące surowców krytycznych zostało formalnie zaproponowane zaledwie 2 tygodnie przed tym, jak przewodnicząca komisji przedstawiła w marcu ubiegłego roku gospodarczą i dyplomatyczną strategię zmniejszenia unijnej ekspozycji na ryzyko związane z Chinami. Na przykład Chiny ograniczyły eksport metali ziem rzadkich do Japonii w 2010 roku po wybuchu napięcia wokół spornych wysp na Morzu Wschodniochińskim. Unijny nacisk został dodatkowo skonsolidowany w swojej strategii bezpieczeństwa gospodarczego przedstawionej na początku tego roku, w której nakreślono szereg propozycji zmniejszenia zależności od niektórych krajów budzących obawy poprzez ograniczenie importu z pojedynczych krajów i inicjowanie bezpośrednich inwestycji zagranicznych w różnych sektorach. Kolejny temat to skazanie na 25 lat więzienia za wielomiliardowe oszustwo związane z giełdą kryptowalut FTX Bankmana Frieda. Sam Bankman-Fried został skazany przez sędziego na 25 lat więzienia za kradzież 8 miliardów dolarów klientom giełdy kryptowalut FTX, która obecnie jest w procesie bankructwa, którą założył, co było ostatnim krokiem w jego historii cudownego miliardera. Pod koniec ubiegłego roku ława przysięgłych uznała Bankmana Frieda za winnego 7 oszustw i spisków związanych z upadkiem giełdy FTX w 2022 roku, które prokuratorzy nazwali jednym z największych oszustw finansowych w historii Stanów Zjednoczonych. Sąd przyjął, że skazany miał wiedzę o swoim złym postępowaniu będącym przestępstwem. Bankman-Fried przyznał, że klienci FTX ucierpieli i przeprosił swoich byłych kolegów z FTX, ale nie przyznał się do popełnienia przestępstwa. Zapowiedział odwołanie się od wyroku. Wyrok ten stanowi kulminację upadku Bankmana Frieda z ultrabogatego przedsiębiorcy i głównego darczyńcy politycznego. Jest to największy sukces władz Stanów Zjednoczonych w walce z nadużyciami na rynkach kryptowalut. Władze aktywnie ścigają przestępstwa polegające na oszukiwaniu klientów i inwestorów. Klienci FTX stracili 8 miliardów dolarów. Inwestorzy kapitałowi tej giełdy stracili 1 miliard 700 milionów dolarów, a pożyczkodawcy funduszu hedgingowego stracili 1 miliard 300 milionów dolarów.
Sąd nakazał przepadek majątku o wartości 11 miliardów dolarów i upoważnił władze do wypłaty tych środków poszkodowanym. Trzej bliscy współpracownicy zeznawali jako świadkowie w procesie Bankmana Frieda i przyznali, że polecił im wykorzystanie środków klientów giełdy FTX w celu pokrycia strat w powiązanym funduszu hedgingowym. Cała trójka przyznała się do oszustwa. Bankman-Fried jest absolwentem Massachusetts Institute of Technology. Osiągnął sukces przed ukończeniem 30 roku życia. Wartość jego aktywów cyfrowych osiągnęła poziom 26 miliardów dolarów. Był jednym z największych darczyńców demokratów przed wyborami śródokresowymi w Stanach Zjednoczonych w 2022 roku. Sąd wskazał również, że są dowody na to, że przekazywał darowizny również republikanom, natomiast przekazywał je przez pośredników, aby ukryć swoje zaangażowanie. Linia obrony była zbudowana w ten sposób, że jego adwokat przedstawiał swojego klienta nie jako bezwzględnego, seryjnego oszusta, ale raczej jako niezręcznego kujona matematyka, który próbuje obecnie odzyskać środki i przekazać je klientom po upadku jego przedsięwzięcia giełdy kryptowalutowej FTX. Kolejny temat to tokenizacja amerykańskich obligacji skarbowych, która osiągnęła już ponad miliard dolarów. 1 miliard 80 milionów dolarów w bonach skarbowych zostało już stokenizowanych za pośrednictwem publicznych blockchainów. Od początku ubiegłego roku wartość ta wzrosła prawie dziesięciokrotnie w związku z podwyższonymi stopami procentowymi na całym świecie. Rynek tokenizowanego długu skarbowego Stanów Zjednoczonych stale rośnie. Wartość rynkowa bonów skarbowych tokenizowanych za pośrednictwem publicznych blockchainów takich jak Ethereum, Polygon, Avalanche, Stellar i innych po raz pierwszy przekroczyła 1 miliard dolarów. Tokenizowane obligacje skarbowe to cyfrowa reprezentacja amerykańskich obligacji rządowych, którymi można handlować jak tokenami z blockchainami. Wartość rynku wzrosła 18% od czasu, gdy gigant finansowy BlackRock ogłosił w marcu tokenizowany fundusz BUIDL oparty na Ethereum. Fundusz ten jest drugim co do wielkości tego typu funduszem ze stokenizowaną wartością aktywów 245 milionów dolarów. Ustępuje jedynie należącemu do Franklin Templetona funduszowi On-Chain US Government Money Fund, którego jeden udział jest reprezentowany przez token BENI, który znajduje się na czele stawki z depozytami o wartości 360 milionów dolarów. Szybki wzrost rentowności obligacji skarbowych w ciągu ostatnich 2 lat zwiększył popyt na ich tokenizowane wersje. Przykładowo rentowność dziesięcioletnich obligacji wzrosła do poziomu 4,2% z poziomu około 1,7% 2 lata temu. Taki wzrost osłabił atrakcyjność stablecoinów, które są powiązane z dolarem na zdecentralizowanym rynku finansowym. Inwestowanie w tokenizowane obligacje skarbowe może pomóc inwestorom kryptowalutowym zdywersyfikować swój portfel, umożliwiając im rozliczanie transakcji w dowolnym dniu 24 godziny na dobę, 7 dni w tygodniu.